Moi drodzy, zapraszam Was na czytanie energii ogólnych dla, może tak to zrobimy, dla zodiakalnych skorpionów na miesiąc grudzień. Pamiętajcie, że jest to czytanie energii ogólnych, także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje. To, co nie, pozostawcie żywiołom. Zapraszam skorpiony słoneczne, lunarne, ascendentalne. Moi drodzy, polecam również sprawdzić, w jakich znakach zodiaków macie swoje planety osobiste. Także możemy zaczynać. Karty mam oczyszczone, potasowane. Także sprawdzimy, jakie będą energie ogólne dla skorpionów na miesiąc grudzień. Serce czytania. Dwójka buław. Co mam robić? Co mam wybrać? Tak? Oto jest pytanie. Czas wyborów, czas chwilowego zatrzymania też, tak? I wyboru drogi, która będzie dla Was najwłaściwsza w tym, w tym miesiącu. To zatrzymanie też, ta karta mówi też o takim zatrzymaniu chwilowym, tak? W kwestii zastanowienia się, czy droga w prawo, czy w lewo, czy drzwi różowe, czy niebieskie, tak? Co wybrać, jak iść, którędy podążać, która ścieżka będzie dla mnie ważna. Pomysł jest, nawet dwa. Kwestia wyboru. Pięknie, co odchodzi do przeszłości? Skorpiony u Was. Paź buław. Troszeczkę inaczej niż to było poprzednio w wadze. Paź buław to są takie nieskonkretyzowane plany. To są takie plany, które mogą się zrealizować albo i nie. Bo paź buław przynosi coś, przynosi jakieś informacje, przynosi jakieś energię, ale on nie daje nam odpowiedzi na pytanie, czy te energie są właściwe dla nas, czy nie. On nie daje nam odpowiedzi, czy my sobie poradzimy z tymi energiami, czy nie. On jest niepewny w swoich działaniach. Wszelkie niepewności przychodzą do przeszłości.
Wszelkie działania, wszelkie pomysły, które mogą być realizowane na krótką metę, albo mogą być i też niezrealizowane, odchodzi do przeszłości. I dobrze, bo wy macie już tutaj w sercu czytania dwójkę buław, czyli jest cel i już wiecie, co macie wybrać. I obie drogi będą, w, w każdym razie jaką drogę nie wybierzecie, to ona będzie dla was właściwa. Brak, brak konkretów w działaniu odchodzi do przeszłości. Co się dzieje teraz, drogie skorpiony? Teraz mamy siódemkę buław. Asertywność, pewność siebie. Ja jestem ponad tym wszystkim, mnie to nie dotyczy. Nawet jakby ktoś tam chciał mnie do czegoś zmusić albo um, troszeczkę zamieszać w moich energiach, troszeczkę ściągnąć mnie w dół. Nie. To nie ja, to nie ja w tym miesiącu, to nie wy w tym miesiącu. Wy jesteście na pozycji wygranej. Wy jesteście asertywni. Ta karta mi mówi o powiedzenia tak. Postępuję tak, jak ja chcę, a nie tak, jak inni sobie tego wymagają w stosunku do mnie. Ja wiem, co jest dla mnie najważniejsze. Ja jestem pewna siebie, pewny siebie w tym, co się dzieje wokół mnie. Mam wybór? Ten wybór należy do mnie. Wam tutaj, tym, co próbują mnie ściągnąć w dół, nic do moich wyborów. Ja tu rządzę. Jaki jest wynik, efekt tej siódemki buław? Głupiec. Coś nowego, wejście w nową drogę. Brak obaw, wejście w nowe. Właśnie to, co powiedziałam przed chwilą, pewność siebie, asertywność. Ja już y, nie chcę tych niesprecyzowanych energii. Ja wiem, czego chcę. Jeżeli mi przyjdzie zacząć wszystko od nowa i wejść może w trochę nieznane, może w tą nieznaną drogę, tak? Y, w nieznane drzwi, to ja i tak wiem, że to będzie dla mnie dobre, najlepsze. Pewność siebie, asertywność prowadzi do nowego, lepszego, nieznanego, trochę może ryzykownego. No, kto nie ryzykuje, ten nie ma. Ten nie pije szampana, tak? W każdym razie super, nowe się zaczyna, nowa era wodnika się zaczyna i my też tu zaczynamy już w końcu coś działać w takim kierunku, żeby było dla nas najlepsze. Wyzwanie tego miesiąca: osiem kielichów.
Czyżbyście chcieli jeszcze odwracać się za siebie i coś patrzeć, coś analizować? Ósemka kielichów to odchodzenie. Ale to jest takie odchodzenie, w, w różnych taliach jest to inaczej pokazane. W tej talii akurat jest tak pokazane, że ona idzie, ona już jest odwrócona, ale jej głowa jeszcze coś tam w tej przeszłości, e, coś tam zostawia jeszcze jakieś myśli, mam wrażenie. Ale to może być taki odwrót, takie spojrzenie na pożegnanie. To jest wyzwanie, więc możecie mieć tendencję do y, takim, takiej trochę energii żalu, pozostawiania tego, a wchodzę w nowe, czy to będzie dobre, czy właściwą drogę wybiorę. Zaraz zobaczymy, jaka jest odpowiedź na to wyzwanie. Ale tak jak mówię, możecie mieć tendencję jeszcze do odwracania się za siebie, a tu nie ma co. Tu jest, tu jest karta, karta głupca jako efekt tego wszystkiego, czyli początek, wchodzenie, zostawianie tego, co jest niepotrzebne i wchodzenie w to nowe, tak, moi drodzy. Ale ta energia jeszcze może Wam towarzyszyć, że troszeczkę czegoś Wam może być jeszcze żal. Jaka jest odpowiedź na to, na to wyzwanie? Odpowiedź na to wyzwanie jest arcykapłanka. Mądrość. Wy już zdobyliście takie doświadczenia życiowe w swoim życiu, że wasza mądrość, wasze piękno, wasza uroda, bo ta arcykapłanka jest prześliczna w tym, w tej talii, nie pozwoli wam popełnić tych samych błędów. Kierujcie się też intuicją, bo kapłanka to jest intuicja. I teraz tak, po pierwsze, arcykapłanka to też tajemniczość. Jeżeli macie coś w zanadrzu, jakieś pomysły, tak? Coś, o co chcecie walczyć, to nowe, w, w co chcecie wkroczyć i prawdopodobnie większość Was wkroczy. Nie mówmy o tym wszystkim. Zostawmy to dla siebie. Ok? Będziesz chciała wrócić, będziesz chciał wrócić, albo jeszcze rozmyślać, czy aby nie wrócić. Yy, Twoja intuicja podpowiedź, kieruj się swoją intuicją, kieruj się swoją mądrością, yy, kieruj się swoją wiedzą, a wtedy yy, myślę, że yy, ta energia ewentualnego zawrotu z drogi do nowego odwiedzie cię od tego zamysłu.
I nie mów nikomu, gdzie podążasz, w którą stronę. Na razie zostaw to dla siebie, bo ty jeszcze drogi nie wybrałaś. Nie wybrałeś właściwej. Zostaw to, niech to będzie twoja decyzja, nie innych. Twoja. To ma być tylko i wyłącznie twoja decyzja, oparta na doświadczeniu, na mądrości, na intuicji. Jaka jest wasza siła w tym miesiącu? Gwiazda. Szczęście. O szczęście niepojęte, tak? Sprzyjać Wam będą gwiazdy, sprzyjać Wam będą planety. Astrologia oczywiście tutaj też ma dużo do powiedzenia w tym miesiącu. Tak jak powiedziałam, od, począwszy od dwudziestego pierwszego grudnia. Sprzyjać Wam będzie wszechświat. Wysyłajcie głośno swoje intencje do wszechświata, bo a, y, on Was wysłucha. Waszą siłą jest, moi drodzy, moc sprawcza. Ja to osiągnęłam, o, ja to osiągnąłem. Mówcie to, co chcecie. Nie tylko, co nie chcecie. Ok? Wysyłajcie wszech, we wszechświat swoje życzenia, to, co ja chcę. Bo y, wszechświat i szczęście Wam sprzyja. To jest Wasza siła. Wy jesteście wszechświatem, wy jesteście światem w tym miesiącu. Jesteście jednością. I to jest wasza siła. Połączenie się z tym wszystkim, co znane i nieznane. Co określone i co nieokreślone. Co nazwane i co nienazwane. Co naukowo potwierdzone i to, co jest zupełnie eteryczne i zupełnie naukowo niezrozumiałe. Ok? To jest wasza siła. Na czym się skupić, drogie skorpiony? Na ósemce buław. Na ruchu. Na komunikacji z innymi osobami, na wyznaczeniu sobie celu. Właśnie, na wyznaczeniu sobie celu. Co ja chcę, jaki jest mój cel? Afirmować głośno, pisać, yy, śpiewać, mówić. Niech wszechświat słucha. Skupcie się na ruchu. I teraz tak, ja wrócę tutaj do tej dwójki buław. Dwójka buław jest zatrzymaniem, ale jest chwilowym zatrzymaniem. Ona jest zatrzymaniem tylko po to, żeby wykonać ruch. Tak? Czyli skupcie się na wyborze opartym na tym, że to jest ten wybór, który wprowadzi moją energię w ruch. Komunikujcie się, wyznaczajcie sobie cel. Ok? Ruch w nowe, powiedziałabym. W podstawie mamy dziewiątkę mieczy.
Powstańcie. Czas y, smutku, czas zamknięcia się w tym kokonie czy w tym potłuczonym lustrze jest za Wami. Czas powstania, obudzenia się, czas ruchu, czas wyborów, yy, czas nowości, czas asertywności, yy, czas intuicji. Tak? To macie już za sobą. Musicie to traktować jako coś, czego już nie ma. Żadnych lęków, żadnych obaw, żeby nie zniwelować tego wszystkiego, co tu jest dobre w tym miesiącu dla Was, drogie skorpiony. Piękne czytania dla wszystkich. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknej energii, nowej energii, astrologicznej energii, tarotowej energii. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.